Moi kochani, zabierzemy się za chwileczkę za utwór Riptide zespołu Vance Joy. Wcale nie jest taki trudny. Na dobry początek na ukulele myślę, że w sam raz. No to startujemy. Jakie występują akordy? Więc jest tak. Jest A-moll, jest G-dur i C-dur. Co prawda on gra o pół tonu wyżej, czyli pewnie gra z kapodasterem tutaj, ale my ćwiczeniowo zrobimy sobie w, w naszej tonacji bez kapodastera, czyli będzie w tonacji A-moll. Bicie wcale też nie jest skomplikowane, bo gramy dół, dół, góra, dół, góra. Czyli zmieniamy akord na G, na C podwajamy i zostajemy. Jeszcze raz. Widzisz, wcale nie jest takie trudne, więc ćwicz, no bo tam jest dosyć szybkie tempo, więc te akordy trzeba dość szybko zmieniać, więc wyćwicz sobie na razie powolutku. To jest bardzo ważne, żeby ćwiczyć wolno. Jak wyćwiczysz sobie bardzo powoli, technicznie, poprawnie granie, to jak z biegiem czasu technicznie palce pozwolą Ci na to, żeby grać troszkę szybciej. Zobaczysz, że będziesz grał albo grała to precyzyjnie, dokładnie i szybko. Ale trzeba ćwiczyć w wolnych tempach. Powodzenia!